Profesor Jan Urban zapowiedział kartkówkę, a my mogliśmy z boku przyglądać się, jak nasi piłkarze ją piszą. Kto przygotował się, a kto liczył, że po prostu się uda. To byli uczniowie, których z reguły przy tablicy nie widzimy. Skład eksperymentalny i po tym wygranym starciu z Nową Zelandią, która wcale nie jest tak słaba, jak może niektórzy myślą. Dość powiedzieć, że już mają zapewniony awans na Mistrzostwa Świata w 2026 roku. Chyba najwięcej postawilibyśmy po prostu poprawnych trójek. Na zbyt wiele pozwalaliśmy Nowozelandczykom, były nieporozumienia między naszymi zawodnikami, ale to było do przewidzenia, bo grali w tym zestawieniu po raz pierwszy i pewnie ostatni. Piękna bramka Piotra Zielińskiego, tam bramka, cała akcja, bo najpierw rozrzucił do Pawła Wszołka, a później no to uderzenie. Piłeczka pięknie odbiła się jeszcze od poprzeczki i przekroczyła linię bramkową. Oczywiście ta dawka emocji była niezbyt wielka. Było czuć, że to spotkanie towarzyskie, ale zweryfikowaliśmy piłkarzy, których w większości zbyt często nie oglądaliśmy w reprezentacyjnych barwach. U kogo waszym zdaniem ta weryfikacja była pozytywna, a u kogo negatywna? Dajcie znać w komentarzach.